Jestem, jestem. Szczur. Strzała ogniowa, wodna. Tutaj przeciwników mamy dosyć dużo, więc będziemy... O, tam właśnie jest ten potwór. A? Widziałeś? Tego stwora. Nie wiem, czy jest sens go zabijać, bo on łazi w jakimś kanale. Jeżeli coś w tym kanale będzie ciekawego, to go ukatrupimy.
All's woodsy well. Must be Haver's imaginings.
Tak, imaginings you have us. Yes. Pogromca pochodni, Garret. Gdzieś tu, kurwa, jest coś jasno.
What? Is them torch just went out?
O, nawet ten potworek jakiś się zdenerwował.
Hmm, where be's the best place to look, see? Would a magic's help? Huh, I be's having too many imaginings lately. All be's well, and woodsy.
Nie. Chciałem ją róż-, jej zabrać różdżkę. No, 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 no. Garret, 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 Garret. Ha, ha, ha.
Yes? Is this? There. A Sounders. What?
Tak, nie ma to jak rozbroić szamankę, która spadła. A ty co się drzesz?
Is there something's here?
Brzydalu.
Widzieliście, jak spadła giętko do wody? Tutaj dwóch panów. Poczekamy, poczekamy, mamy czas. dziesięć minut jeszcze mamy. No a ten stwór tu na dole, to trzeba powiedzieć, że jest całkiem wytrzymały. Jest zupełnie brzydki. Którym tu klawiszem? Wiem, że Garret ma mechaniczne oko. I którymś klawiszem można mu zrobić zbliżenie, ale już nie pamiętam. Zaraz, może to... Może sprawdzimy. O nie, tu. No, przy okazji save. Save'ów nigdy dość, to jest maksyma prawdziwego gracza. Look Spring Input. Up arrow, down arrow. Dobra, to już wiemy. A możemy jeszcze coś sprawdzić w opcjach. Zmniejszmy. Zaraz. Aha. Nie wiem, czy coś będziecie widzieć. Bo w tej chwili to rzeczywiście są niezłe ciemności. Ale chyba ja, ja nic nie będę widział. Wracamy do gry. Nie, no na tym, na tym poziomie ciemności to rzeczywiście można uwierzyć, że tu jest na tyle ciemno, że można kogoś nie zauważyć. Rzeczywiście tutaj, no... No, no rzeczywiście, <laughs> no. No nie ma co, to jest bez wątpienia ciemność. To jest właśnie ciemność. Sprzymierzeniec. O, mapa, bardzo dobrze, jabłko. Ciemność, sprzymierzeniec każdego złodzieja. Ale niestety nie jest to sprzymierzeniec yy, Nie jest to sprzymierzeniec um, widza na YouTubie. Dlatego niestety wrócimy do poprzednich ustawień. No, chodź tu, żeż ty. To opcje. Będzie sześć, tak jak było na początku. Teraz i zawsze. <laughs>
What?
Nic nie jest easy.
Bees didn't see anything.
No. Dobra. Wchodzimy do dalszej części. To będzie pogańskie sanktuarium. I mamy jeszcze ze cztery minuty. Mm, tak, tak. O kurde, ta chmurka boli. Ale numer. Nawet nie wiedziałem. Dlatego cheers. Jak to się używa, to... Dobra. O właśnie, to jest oko.
Is there newsing from Diane?
No, trzeba będzie to zaraz kogoś pyknąć w kark. To wymaga odrobiny czasu. Już widzę świecznik, który sobie przywłaszczę niedługo. Zapisujemy gierkę. E. Jeszcze jest czas, jeszcze jest czas. Kurczę, tym razem inną drogą przeszedł. A to śmieć. Co tu? Chciałem coś powiedzieć wam.
A thing over.
O, nie, nie, nic nie widziałeś, nie.
No. Probably just spots on my eyes.
Tak, spots on your eyes.
Flies.
Właśnie chciałem wam powiedzieć. O, chodź, chodź, chodź. Chodź, przyjacielu. Chodź, chodź. Właśnie, chciałem wam powiedzieć ostatnio o pewnej rzeczy. Otóż. Ostatnio robiłem malowanie u mojej babci, co jest godne pochwały. Chwileczkę przeczytam, co tu pisze. Mhm, mhm, to jest bardzo ważne. E, robiłem malowanie u mojej babci. Jak to podczas malowania trzeba kilka szaf opróżnić. Znalazłem starą fajkę po moim dziadku, który już jest na tamtym świecie.
I bees wonder what it might be. I bees jumped at nothings. Nothings at all. Oh!
To było Nothings. I z ciekawości tą fajkę po prostu wziąłem. Bezczelnie kupiłem tytoń do fajki.
I normalnie, proszę Państwa, palenie fajki rocks. Oczywiście kieruję to do osób, które mają już osiemnaście lat i tak dalej, bla bla bla. I tak, kurde, pali kto chce, bo wszyscy mają do tego dostęp. Ale jeżeli już z dwojga złego, proszę Państwa, po pierwsze, a, Garret, ty łamago. Fajka podobno mniej szkodzi, właśnie z tego względu, rybka? Z tego względu, że się fajką nie zaciągamy. I jaka jest różnica między fajką a papierosem? No, natomiast oczywiście taka, że papierosy głównie pali się hmm, głównie pali się, żeby zaspokoić głód nikotynowy. Zapraszam do następnego odcinka przy okazji, bo zerknę na zegarek.